Siemanko wszystkim. Z tej strony Łukasz i dzisiaj kolejny raz gram sobie w Wodę i Ogień 4. To jest chyba już czwarty nasz odcinek. Mój. Okej, spoko. No, o, jestem. Dobra. I kolejny raz rozkminiamy kolejną rundę. Okej. No i teraz ja tam muszę wskoczyć pewnie. Aha, ty tu chcesz wskoczyć. Dobra. Teraz ja. Okej, udało się. Teraz nie, ty nie dasz rady, ty musisz chyba z... Nie wiem, jak ty tu przejdziesz. Dobra.
Ja wiem.
To ja mogę sobie przejść. Ja tu pójdę. Aha, a, spoko. <laughs> Spoko. Ale ja nie zebrałem tych diaksów. Ale okej, nie, dobra. Dobra, teraz sobie weźmiemy tą. Nie wiem, która jest to już runda, ale... O, ciekawe coś. Czekaj, czekaj, nic nie rób. Coś się stanie. A jak wezmę to tak? O, <laughs> dobra, spoko. Dobra, nie wiem. Nie wiem, co teraz. Czekaj. Coś spieprzyłem. Czekaj. Nie, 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 to już coś spieprzyłem już. Ale wiem dlaczego, patrz. I teraz. Czyli dobra. Ale ty tu powinieneś być, nie? Bo tu ja nie przejdę przecież. O fuck, dobra, no. Nie, ja tu nie wiem, o co tu chodzi.
Teraz tak.
Tu
2 minut musisz pomyśleć. Ale nie, nie, nie naciskaj tego.
Aha, ja mam tu wejść.
Musisz się dostać do tego. Aha! No i teraz tak, szybko zeskocz, zeskocz w lewo. Dobra, dobra, gites i na ten przycisk zielony. Teraz ja mogę tutaj to robić.
Aha. Dobra, no z drugiej strony.
Fuck.
O, ja pójdę tutaj, nie wiem. Aha, dobra, ty tutaj musisz wejść.
Albo
Spadłeś, no i nie wejdziesz już.
nie wejdę za to. Mogę coś to wejdę tam.
Aha, no spoko.
Wow, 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 wow.
Czekaj, teraz to muszę zejść do ciebie, ale ja tu nie wejdę, bo ty tu musisz przyjść do mnie.
Masz dostęp do twojego ten? A nie, czekaj, ty musisz wejść albo nie.
To, ale ja nie wejdę, nie zejdę tam, no teraz ty rozpieprzyłeś sprawy.
Czekaj, tylko teraz tak. Jak rozpieprzyłem sprawę?
No bo jak ty teraz tam wejdę? No jak ja tam wejdę teraz, pomyśl.
Gdzie?
No, to do ciebie.
A do mnie?
Zespół się. No tutaj.
Nie dam rady.
A, miałem iść do ciebie.
No.
Dobra, sorka.
To jeszcze raz, no. Okej. Okej, udało się. Teraz tu. Ty w lewo musisz pójść.
Czekaj, tylko zbiorę.
No dobra, dupa z tymi diaksikami. Tutaj idź. Ja tu przejdę. Okej. No i teraz jeszcze tam chyba. Tylko, aha.
No.
I musisz tu w prawo. Okej, udało się. Jest. No spoko, udało się. No, nawet. Dobra. Właśnie, pokaż. Weźmy sobie tą. Bo to. Dobra, byle jaką. Okej, znowu z tymi. Nie, zacząłem nie lubić tego. Bo teraz ty musisz. Ja muszę na to wejść.
Tu jaki to?
Window.
Boże.
Nie, musisz to przeskoczyć. Dobra. Teraz. Okej, dobra. Teraz, no. Nie, dobra, nie mam pojęcia. Dobra, spoko.
Może muszę do tego skoczyć tutaj.
Nie wiem, nie wiem.